W odcinku kupiliśmy sobie, znaczy zrobiliśmy nowe konto na luzie. Teraz zrobimy swoje konto.
Zaczynamy mam nadzieję, że coś wyjdzie, ale walczę, za pierwszy dzień spróbować zrobić
Nazwiemy się LOL i wejdziemy tutaj, tak. Nasze to bierzemy sobie kącika, zróbmy.
tak w ogóle usunę, będę dwa konta, znaczy dwa telefony, no i
No. Dobra. I tak pierwszy zadymiarz do nas wleciał.
będzie, no po prostu będę miał dwóch telefonów, będę nagrywał z dwóch, więc jak będą dwa takie same filmiki, to niech się z drugiego telefonu.
I teraz jeszcze widzowie na każdego zadymiarza może wszystkich. O, tam.
Ale tam też będę nagrywał, więc no.
Widzowie, widzę Aziz, no.
No oj, lany, ale
Trochę mi się, no, trochę mi to zajdzie, ale wrócę do was widzowie, kiedy już wszystko po wszystkich zadymiarzy zrobię.
no i co to zabawiłem? To akurat jest w górę. Za każdego subika otwieram 10 star dropów.
Jednak widzowie, pomyliłem się i przez przypadek, no ten.
Ok? A za 10 subów kupuję każdego zadymiarza, wszystkie przebrania, wszystkie gadżety, wszystko dokładnie.
Ja miałem zamiar. Pomyliłem się i teraz mam tyle zadymiarzy, a ja chciałem tak, żebym zdobywał to tak
Jutro sprawdzę to jutro, widzowie, a więc no i po prostu nie wiem, mogę wam wszystko pokazać, o co tu chodzi.
co jedną rundę wygraną będę miał nowego zadymiarza. Jak pozostawicie teraz kupię sobie, wejdę sobie
Dobra, wiecie co, kupujesz. Kupię sobie.
jedną mega skrzynkę, widzowie.
A zapamiętajcie, Spike to najlepszy zadymiarz. Tylko Spike.
Pamiętajcie, królik to najlepszy zadymiarz.
<laughs> No i Kruk, no oczywiście, ale lepszy jest Spike i Kruk.
O, teraz tutaj mi nie...
No nie wiem, napiszcie w komentarzach, jakiego wy
I teraz mi tu nie oddało, ale...
legendarnego zadymiarza najbardziej lubicie.
Dobra.
Ja też lubię Meg, nie wiem, Tika, Draco.
O, 16, wow!
Dobra.
Wow, widzowie, widzicie to?
Jeżeli ktoś chce zobaczyć, dobra, ulepszamy.
16. Widzicie to? 16. Widzicie to? 16.
Dobra.